No, proszę Państwa, mili moi oglądający, lecimy, lecimy z tematem. To nie ta komora, nie ta komora. Dzisiaj był trochę cięższe mleczko mamy, proszę Państwa. Ciekawe, czy to, no oczywiście skinny. Skinny oczywiście beztłuszczowe, więc bezbiałkowe i bez niczegowe. Chyba że to są jakieś z dodatkowymi proteinami, bo tak się zdarza, tak się zdarza. Dobra, obczaję później. Wszystkie takie same. Jak leci termin, to leci. Ale powiem wam, te mleko to można śmiało brać. Ja kiedyś je miałem tydzień czasu jeszcze, dopiero po tygodniu zużyłem w lodówce, nie wiem ile mogłoby wytrzymać. Ale tak jak w mojej lodówce, po tygodniu nic mu absolutnie jeszcze nie było. Pewnie chemia, wiadomo, nie? Dobra, co my tu mamy? Tu mamy, ulala, taka lepsza pozycja. Serek pleśniowy, proszę Państwa. Ja żem kiedyś nie lubiał, ale żem polubiał. Jak to w życiu, nie? Pewnych rzeczy się nie lubi, a później się lubi. O matko, marchewkowy, słuchajcie, marchewkowe pire do obiadu. Coś nie ma brania, coś nie ma brania. Chyba stara marchew nie poszła, to wzięli i zmiksowali. Dobra, nieważne. Co my tu mamy? Pita, pita, jakaś pita. Pita, pita, pity są fajne, bo macie styl frajerka takiego, patrzcie. Otwieracie taką pitkę, trochę sosu pomidorowego, jakiś serek, szyneczka i takie można już sobie przekąsić na kolacyjkę, takie pizzerynki, pizzerynki. O, tu mamy szyneczka, jakiś taki big pack, wielka paka. Naprawdę duża i niedroga, więc szyneczka to musi być, proszę Państwa, nie najwyższych lotów na pewno, nie? Wiecie, o co chodzi. Jak czegoś jest dużo i tanio, no to coś za coś. W życiu nie ma tak lekko, nie? W sklepach już w ogóle chcą nas orżnąć na każdym kroku. Jak nie z wagą, no to wiadomo, to z jakością. Następne mamy pitki. O, te snaki są fajne, to ciach, ciach, ciach i zjedzone. Ale kurczę mać, mam taki dylemat moralny, ale nie mogę się z wami niestety podzielić. Kurczę, normalnie nie wiem, jak to zrobić. No dobra, tutaj popowiem, później wam powiem na koniec. Może się przyznam, aczkolwiek nie mogę, bo słuchajcie, ściany mają uszy, ściany mają uszy. Tu jogurciki, nie, to są takie galaretki z budyniem i na górze pianka. No powiem wam, dupę urywają, naprawdę. Nie wiem po ile są, ale warte są swoje. No, 10 zł za takie trzy. Powiem wam, opłaca się. Tutaj znowu szyneczka. To na takie tosty już. Ale naprawdę tu wagowo jest dosyć dobrze.
Ile ona ma tutaj? Bo tam to zawsze po 6 plasterków 360 gram, słuchajcie. To jest dużo wędliny, nie wiem ile tu plastrów. Niby 18, nie będę liczył, wierzę im, wierzę im, słuchajcie. Słuchajcie, wierzę im. Ale fajnie, bo ludziska będą miały na kanapki, bo jest tego trochę. O, a tu mamy 2, 4 na 6 slice'ów. Patrzcie, ta sama szynka, ale 6 sztuk, jest funta 35. A tu mamy 3,5, no ale tu jest gramowo, nie? 350 gram, a tu pewnie będzie 100 gram. 108, 08 to chyba 8, to chyba te pudełko, nie? Dobra, ja nie będę tego rozliczał, bo nie mam głowy, słuchajcie, do tego. Nie mam głowy, następna ta gruba szyna wjeżdża. Ulala, dobrze, że mam, słuchajcie, taką panią tutaj, ona ma chyba jakąś córkę taką, nie hej do przodu jak ja, tylko bardziej do tyłu, więc dobrze pomóc takim ludziom, nie? Wiadomo. Dobra, następne bajgle, coś bajgle nie idą, nie idą. Ulala, pita, słuchaj, ta zielona, pita zielona, coś się dzieje. Kurczę, ja muszę im w sklepie chyba zwrócić uwagę, co oni mi dają. No proszę państwa, czyżby to były jakieś żywe kultury bakterii? No ale to powiem wam, no dosyć bardzo ożywione, dosyć bardzo ożywione. Muszę teraz cofnąć się skrupulatnie, czy czasem one się, te bakterie tutaj nie przeniosły, bo wiecie co, oni mi ze sklepu takie coś dadzą, ale jak ja bym ludziom dał, no to, że tak powiem, no nie fajnie, nie? Słuchajcie, nie fajnie. Macie tutaj już takie znajomości, z którymi się dzielicie jedzeniem, nie? Od jakiegoś na pewno, ja już chyba tym, słuchajcie, zajmuję się może i będą 2 lata. A tu ja nagle taką rodzynkę zieloną komuś prezentuję. No powiem wam sam, jakbym taki prezent dostał, to niekoniecznie, niekoniecznie. Więc trzeba mieć, ulala, coś mi tu spadło. Spadło, ale powiem wam, no proszę państwa, podłoga prawie umyta. Lucyna, ty się weź dziewczyno, rozglądaj. Maszynka też wydaje mi się nieskazitelny stan. Tutaj też nie najgorzej w zlewie. No, mogłoby być lepiej, ale no jest dobrze, powiem wam, jest dobrze. Lucyna, daj znaka. Co o tym myślisz? Mam nadzieję, że wróciła ci wiara we mnie. Mam nadzieję. Ale dzisiaj zobaczcie, jakie jest masło. Ludziska. 4,25, 20 zł takie masło angielskie. Ludzie jedyny. Ile to jest w ogóle gramowo? To jest chyba większa, taka 400. Patrzcie, w Polsce słyszałem, że jest tak kiepsko z masłem. A my tu mamy, patrzcie, raz, dwa, trzy i jeszcze tu można coś cholera wygrać. Patrzcie, jest jakaś loteria, no halo.
Ja pierdzielę, chyba chałupę można wygrać. No ludzie, ja zaraz biorę, zaraz normalnie, żem się biorę za tą zdrapkę. Ludzie święci, no nie wiedziałem, nie byłem, słuchajcie, przygotowany, że dzisiaj normalnie się do mnie los tak uśmiechnie cudownie. Będzie pozytywnie. A co my tu mamy? 2,70. A, to są te Milky Way. O matko, wiecie co, te to są dopiero pyszne. No te to są pyszności, Boże. No, powiem wam, no ulegnę. Normalnie jedną paczkę sobie zostawię. No one są przepyszne, to są z kokosami. Takie, no, dobra, nie będę się rozmarzał, bo jeszcze dwie paczki sobie zostawię, słuchajcie. A ja na diecie jestem, czajcie temat, nie? Gdzie ja do tego słodkiego? Absolutnie. A, jeszcze były pieczary. Pieczary były, o kurczę, nie ma cebuli, słuchajcie, dawno nie ma cebuli. A ja w domu zero, zero cebuli, a bez cebuli to nie ma domu normalnie, no. Ach, dobra, kończę te wypociny, nie wiem, może dzisiaj jeszcze coś wpadnie, bo mam ten sklepik tutaj jak gdyby osiedlowy koło siebie. Kurczę mać, nie wiem, co z tym moim problemem będzie. Dobra, słuchajcie, jakby już mnie nie było, to sekcja komentarzy jest wasza. I jeżeli wam nie jest tak ciężko, słuchajcie, bo ja rozumiem, że ciężko pracujecie i w ogóle te oglądanie to też jest dla was bardzo ciężka rzecz. No, ja zdaję sobie z tego sprawę, słuchajcie, ja też jestem osobą, wiecie co, ora normalnie na orce. Ale gdyby nie było tak za ciężko, no to tak ta łapeczka, słuchajcie, tam jest taka łapka, trzeba ją dać w górę, no albo w dół, no niestety też jest to możliwe. No a sekcja komentarze, no brawo, słuchajcie, no ja dziękuję wszystkim za te komentarze pozytywnego dnia, bo ja wam też życzę, zawsze wam życzę, słuchajcie, życzę wam w ogóle wszystkiego najlepszego, no ale wy mi też, no. Nie może to tak działać w jedną stronę, nie? Dobra, kończę wypociny, jak coś to się widzimy, a jak nie, no to na razie. Trzymajcie się, hej. No, cieszę się, że was widzę ponownie. Ja tu byłem w sklepiku obok, koło mnie. No i dzisiaj był też tutaj, słuchaj, ta odbiór. Byłem bardzo zadziwiony. Ale jak to odbiór, to trzeba lecieć. O, patrzcie, jaki ładny ten. Jaki kurczaczek. O, do sosiku, słuchajcie. Potraweczka, marcheweczka taka z groszkiem i taki kurczak w sosie białym. Hu, hu, hu. Ludziska. Biedy i głodu nie ma i to wszystko jest za darmo, a wy nie bukujecie. Ja nie wiem, na co wy czekacie. To nie wiem, grazę, co to jest. Jakieś coś do chrupania. Ale co dokładnie, to nie wiem. Słuchajcie, to chyba nawet daty nie ma. Nie wiem, skąd to się tu wzięło. Może się zawieruszyło. Bacon free eggs.
Tutaj to samo mamy z jajeczkiem, proszę Państwa. Na wieczór widzę, że schodzą kanapeczki. Elegancja. Uuu, trzecia kanapeczka z jajkiem. A powiem Wam, dzisiaj facet zamówił u mnie właśnie towar i się pytał, czy coś będzie wieczorem. No a ja mu mówię, no kurczę, nie wiem, nie wiem, mam niepotwierdzone. Patrzcie, jakie oliweczki, feta, 3 funciki, taka niby to sałateczka, ale taka dietetyczna do pochrupania. Co wy na to? Dwa razy mamy takie oliwieczki, oliwieczki, ładna sałateczka, to jest chyba sałateczka grecka. Grecki style, słuchajcie, no trochę tak po przejściach, ale wygląda dosyć świeżo, świeżynka. Proszę Państwa, jest świeżo. Ulala, jeszcze patrzcie, dwa razy taki kurczaczek. No proszę, ale będzie do sosiku. Śmiało, śmiało zapraszam, proszę Państwa. I jeszcze raz wjeżdżają oliweczki z fetą. Słuchajcie, jakiś grecki piknik może by tu trzeba przygotować, a tu chyba moja zmora Kolesław. Tak, tak, to jest moja zmora Kolesław. Niestety serek brie. Proszę Państwa, brie prezydent. To nie są wcale tanie rzeczy. No, no, no. Tak wieczorem, a tu widzę, zrobiło się dosyć luksusowo. Znowu coś z jajeczkiem. O la la. Bardziej widzę dzisiaj tak proteinowo. Wczoraj miało być z jajkiem, a nie było. A dzisiaj mamy jajko i kurczak rządzi. Raz, proszę Państwa, dwa razy i trzy sałat, trzy razy z kurczakiem i pięć razy z jajkiem. No i proszę. Elegancko, woreczek mamy pusty. I to mnie się podoba. W ogóle mi się ten sklep zaczyna podobać, bo chyba tam zaszły jakieś zmiany personalne. Słuchajcie, ja nie do końca jestem jeszcze tak wścibski, żeby tam pytać, czy wiecie, o co chodzi, czy ktoś został, czy ktoś coś zawinił, czy został jak gdyby oddelegowany z pracy, wilczy bilet, czy coś, no wiecie, nie wypada, nie wypada, ale tak się jak gdyby chyba trochę trzeba by zainteresować. Co wy myślicie? Dobra, kończymy te wypociny, doklejam wam do tego i oczywiście, proszę Państwa, łapy w górę. Teraz pod tym filmem będę liczył, ile jest łapek w górę i ile komentarzy. Kto nie da łapy w górę, oczywiście to będzie rozliczone, normalnie księgowa przysiądzie do tego, to będą wyciągane osobiście konsekwencje. Brak komentarzy i łapy, no to po prostu będą cięte łapy. Pozdro.